W imieniu całej rodziny składam serdeczne podziękowania wszystkim, którzy w czasie tej ciężkiej choroby taty leczyli, wspierali i pomagali nam. W szczególności ordynatorowi onkologii imienia Jana Pawła drugiego w Krakowie, lekarzowi Grzegorzowi Czyżewiczowi, lekarzowi Łukaszowi Woja ze Szpitala Powiatowego w Limanowej, który był na każde wezwanie. Spieszył wiz- z wizytą do taty, leczył, służył radą, dobrym słowem. Pielęgniarkom pani Dorocie Pach, która przez osiem miesięcy swoją samarytańską pomocą służyła i wykonywała czynności, jakie jej przysługiwały w hospicjum domowym. Pani Grażynie Jeleńczyk ze Szpitala Kardiologii imienia Jana Pawła drugiego w Krakowie, która monitorowała i pomagała swoją wiedzą, doświadczeniem. Kuzynkom taty, pani Teresie Kordeczka, pani Krystynie Kruszyńskiej, całej rodzinie oraz wszystkim osobom, które pomagały i wspierały nas w tym trudnym czasie, a nie zostały wymienione. To były te anioły, które na drodze cierpienia były zawsze blisko i były niesamowitym wsparciem. Dziękujemy wszystkim, którzy wspierali tatę modlitwą oraz zamówili mszę świętą o zdrowie. Serdecznie dziękujemy. Dziękujemy księżom, księdzu proboszczowi Januszowi Palasie, księdzu Franciszkowi Malarzowi, księdzu Tadeuszowi Machałyku, księdzu Wiesławowi Orwatowi, księdzu Władysławowi Kuligowi. Dziękujemy Zgromadzeniu Sióstr Rodziny Maryi z siostrą Kazimierą Kulig za mszę świętą wieczystej modlitwy w czasie ciężkiej choroby. Niech Jezus miłosierny hojnie wynagrodzi wszystkim. Bóg zapłać. Tato, przez te czterdzieści lat wiernie, wiernie służyłeś w naszym kościele. Dbałeś o Kościół i jego otoczenie. W każdej chwili byłeś gotów, by służyć parafii. We wspomnieniach jednej z parafianek z okazji jubileuszu parafii tak o tobie pisała. Bogobojny, roztropny, cichy, skupiony na pracy i modlitwie, niczym święty Józef. Czasem wydaje się, że mieszka w kościele, który stał się jego drugim domem. Kochany mężu, tato, dziadku, dziękujemy Ci za piękny obraz Twojego życia, za Twoją skromność i pracowitość. Dlatego dzisiaj Z wdzięczności jesteśmy wszyscy przy Tobie. Obie, obiecujemy Ci, Tato, pamięć modlitewną. My wszyscy dziś dziękujemy Ci, miłosierny Boże, za jego życie, za dobre kochające serce, za poświęcenie dla rodziny, za każdą dobrą radę, za uśmiech, za mądrość życiową i szacunek dla każdego człowieka. Dla Ciebie przeminął ten doczesny świat, minęły chwile Twojego ziemskiego życia. Twoje troski o rodzinę, wszystko co doczesne. Byłeś i będziesz dla nas ukochaną osobą. Odeszłeś już do innego życia, aby tam odebrać nagrodę wieczną za piękne przeżyte siedemdziesiąt dwa lata tutaj na tej ziemi. W imieniu całej rodziny, mamy, braci, dziękuję wszystkim uczestnikom pogrzebu za przybycie, za zamówioną mszę święte, za duszę naszego taty świętej pamięci Jana. Dziękuję wszystkim księżom, służbie liturgicznej, pocztom sztandarowym, strażakom, chórowi. Wszystkim Państwu dziękuję.
Kochani, na